Dzień dobry. Właśnie teraz, w tym momencie, gdy słuchacie tych słów, miliony Polaków czeka na wiadomość, która zmieni ich życie. Wiadomość, o której mówią wszyscy, w mediach, w telewizji, w kolejkach przed ZUS-em, ale większość ludzi w ogóle nie wie, jak to będzie działać w praktyce. I jeśli jesteście emerytem, rencistą, czy czekujecie na wejście na emeryturę, to ten film jest dla was, ponieważ dziś omawiamy coś, co otrzymaliście zapewne jako e-mail, list lub może czytaliście w prasie, ale poczuliście się zagubieni. 5000 złotych. Tak, słyszeliście dobrze, 5000 złotych do emerytury. ZUS i Sejm właśnie to potwierdzili. Ale zanim się ucieszycie, a ma się czym cieszyć, musicie wiedzieć coś bardzo ważnego, co zmienia wszystko. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym się zapytać, czy jesteście tego pewni? Czy naprawdę wszyscy będą dostawać te 5000 złotych? Bo właśnie tutaj kryje się ten zwrot akcji, na który czekaliście. Ale do tego dojdziemy. Najpierw wyjaśnijmy, co się stało, bo żeby zrozumieć znaczenie tego, co teraz słyszycie, musicie wiedzieć, skąd to pochodzi i dlaczego w ogóle do tego doszło. W ostatnich miesiącach polski system emerytalny przeszedł ogromne dyskusje. Sejm analizował dane ZUS-u, przeprowadzał rozważania nad waloryzacją, nad dodatkami, nad tym, jak wspierać seniorów w czasach drożyzny. Wszyscy mówimy o inflacji, o tym, że pieniądze tracą na wartości, że to, co dawało się przeżyć 5 lat temu, dziś ledwo wystarczy. Emeryci i renciści skarżyli się na podwyższone rachunki, na koszty leków, na jedzenie i Sejm słuchał, ZUS słuchał i wreszcie podjęto decyzję. Decyzję, która była długo oczekiwana, ale jednocześnie budzi wiele pytań. I to jest właśnie ten moment, gdy musicie znać wszystkie szczegóły. Teraz, tutaj, w tym punkcie naszej historii, zastanawiam się, czy zastanawialiście się kiedyś, co dokładnie oznacza ta podwyżka? Bo słowo podwyżka to jedno, ale konkretne kwoty, terminy, warunki to zupełnie inna historia. 5000 złotych dodatku to może brzmieć jak spora suma, ale jak to będzie naprawdę działać? Kiedy wpłynie na wasze konto? Dla kogo to jest? Dla wszystkich czy dla wybranych? Właśnie to teraz wyjaśnimy, bo to jest sedno sprawy. ZUS i Sejm potwierdzili, że dodatek emerytalny w wysokości 5000 złotych zostanie wprowadzony dla wszystkich emerytów i rencistów, którzy spełniają określone warunki. Tutaj pojawia się ważna kwestia. Nie wszyscy dostaną tę pełną sumę. System jest skonstruowany w taki sposób, aby wspomóc przede wszystkim tych, którzy najbardziej tego potrzebują.
Osoby z niższymi emeryturami będą miały pierwszeństwo. Osoby z wyższymi dochodami mogą otrzymać mniejszą część tej kwoty albo jej nie otrzymać wcale, w zależności od progu dochodowego, jaki ustalił Sejm. To właśnie jest ten twist, o którym mówiłem. Nie wszystko jest takie proste, jak mogłoby się wydawać. Przejdźmy teraz do konkretnych cyfr i dat, ponieważ to jest to, co potrzebujecie wiedzieć, aby podjąć właściwe decyzje. Dodatek ten będzie wypłacany począwszy od marca 2025 roku. Marzec 2025. Zapamiętajcie tę datę. To jest moment, w którym zmiana pojawi się na waszych kontach. Dla emerytów otrzymujących emeryturę poniżej 3000 zł miesięcznie dodatek wyniesie pełną kwotę 5000 zł jednorazowo w marcu. Dla tych, którzy otrzymują emeryturę między 3 a 5 tysiącami złotych, dodatek będzie proporcjonalnie zmniejszony. Dla tych z emeryturą powyżej 5000 złotych, przepraszam, tutaj znowu pojawia się ta niepewność, zgodnie z ostatnimi komunikatami ZUS-u osoby z wyższymi dochodami mogą nie otrzymać tego dodatku bądź otrzymają go w znacznie mniejszej wysokości. Te dokładne progi wciąż są finalnie ustalane przez ZUS, więc w ciągu następnych kilku tygodni powinniście otrzymać szczegółowe informacje pocztą. Wyobraźcie sobie scenę, która rozgrywa się dzisiaj w każdym oddziale ZUS-u w Polsce. Pani Zofia, 72 lata, emerytka od 15 lat, stoi w kolejce z numerkiem w ręce. Obok niej pani Maria, również emerytka, również czeka. Obie rozmawiają o tym dodatku. Pani Zofia ma emeryturę 2800 zł. Wie, że otrzyma pełne 5000 zł w marcu. Pani Maria ma emeryturę 4500 zł. Wie, że jej dodatek będzie mniejszy, może jakieś 2000 zł. Ale obie czują ulgę, obie wiedzą, że to będzie dla nich wsparcie. Obie czekają na marzec. To jest realna sytuacja tysięcy emerytów czekających na tę zmianę. Ale jest jeszcze jeden element, który musicie wiedzieć. Ten dodatek, 5000 zł, nie jest całkowitym rozwiązaniem problemu. To jest jednorazowe wsparcie w marcu 2025. Po tym miesiącu emerytury powracają do normy. Jednak jednocześnie ZUS zapowiedział, że będzie analizować możliwość wprowadzenia dodatkowych waloryzacji w przyszłości. Innymi słowy, to nie koniec zmian. To jest początek. Sejm deklaruje, że będzie śledził sytuację emerytów i jeśli warunki ekonomiczne będą to uzasadniać, będą podejmowane kolejne kroki. Ale na dzisiaj skupiajcie się na tym, co jest pewne. 5000 zł w marcu dla uprawnionych osób.
Teraz pojawia się pytanie praktyczne. Co powinniście zrobić teraz? Czy musicie coś robić? Odpowiedź jest prosta. Nic. ZUS będzie działał automatycznie. Jeśli jesteście już emerytem lub rencistą w systemie ZUS, dodatek zostanie wypłacony automatycznie na wasze konto bankowe, na które obecnie wpływa wasza emerytura. Nic się nie będzie zmieniać w zakresie procedur czy dokumentów. Jednak, i to jest ważne, jeśli podejrzewacie, że wasze dane w ZUS-ie są nieaktualne, jeśli zmieniliście bank, jeśli coś się zmieniło w waszej sytuacji materialnej, to jest dobry moment, aby skontaktować się z ZUS-em i uaktualnić swoje dane. Można to zrobić osobiście w oddziale ZUS, przez telefon, przez internet na stronie zus.pl lub pisemnie. Marzec 2025 to jest data, którą trzeba mieć na uwadze. Chciałbym również wrócić do tej liczby 5000 złotych, ponieważ warto zrozumieć, co ona oznacza dla zwykłego emeryta. Jeśli wasza emerytura wynosi 2500 złotych, to dodatek w wysokości 5000 złotych stanowi zwiększenie waszego dochodu o 200% w marcu. To jest znaczące. To jest pieniądz, który może pójść na opłaty, na lekarstwa, na paliwo, na jedzenie. To nie rozwiąże wszystkich problemów, ale da oddech i dla wielu ludzi to będzie bardzo ważne. Sejm, zatwierdzając ten dodatek, wziął pod uwagę obecną sytuację ekonomiczną. Inflacja, choć spadła z wrześniowych szczytów, wciąż jest obecna. Rentes i emeryci to grupy, które najmniej mogą sobie pozwolić na straty zakupowe. Ich pensje są stałe, nie mogą pracować więcej, aby zarobić dodatkowy pieniądz. Dlatego to wsparcie jest logiczne i ono rzeczywiście będzie pomocne dla milionów Polaków. Ale zanim się pożegnamy, chciałbym zostawić Was z jedną myślą. To, co się dzieje teraz w polskim systemie emerytalnym, to część większej dyskusji o sprawiedliwości społecznej i ochronie najstarszego pokolenia. 5000 złotych w marcu 2025 to jest krok w dobrą stronę, ale to również przypomina nam, że bezpieczeństwo finansowe seniorów powinno być priorytetem zawsze, nie tylko w momencie kryzysów. Jeśli jesteście emerytem, zasługujecie na godne życie i mam nadzieję, że kolejne kroki polskiego rządu i ZUS-u będą zmierzać w tym kierunku. Jeśli ten film był dla Was pomocny, jeśli dowiedziecie się czegoś nowego o tym dodatku, o tym, co czeka Was w marcu, to proszę, subskrybujcie nasz kanał. Nowy film o zmianach w systemie emerytalnym, o waloryzacji, o dodatkach i świadczeniach czeka na Was każdy tydzień, bo to jest informacja, którą musicie znać. To dotyczy Waszego portfela, Waszej przyszłości, Waszego poczucia bezpieczeństwa. Zasubskrybujcie teraz, włączcie powiadomienia, aby nic nie przegapić. A jeśli macie pytania, piszcie w komentarzach. Próbuję odpowiadać na wszystko. Do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki.